Niesamowite i jak z dalekich planet bywają pejzaże, które można ujrzeć u podnóża Karkonoszy. Skalne ściany mieniące się wszystkimi odcieniami czerwieni, dziwne kryształy, lekki zapach siarki oraz wypełnione kolorową wodą stawy. To wyrobiska kopalni pirytu sprzed 200 lat, a jednocześnie miejsce, które znalazło się na liście 7 nowych cudów Polski magazynu National Geographic Traveler. Pod nazwą Kolorowe Jeziorka można je znaleźć w pobliżu Marciszowa, na terenie Rudawskiego Parku Krajobrazowego. Prowadzi tam ścieżka dydaktyczna, która wiedzie łagodnym początkowo traktem przez las. Wkrótce jednak ukazuje się oczom ziemia jałowa, która wprowadza w labirynt skał o niezwykłej fakturze, kształtach i kolorach. Pokrywający skały żółty nalot siarki zdradza, że to wyrobiska kopalni Hoffnung, Nadzieja, w której już przed 200 laty wydobywano łupki pirytonośne. Tak wyglądała ta okolica jeszcze na początku XX wieku. Wędrówka wyrobiskami dostarcza mocnych wrażeń. Pokonanie zaś wydrążonego w skałach tunelu wzbudzi w najmłodszych turystach ducha prawdziwych odkrywców. Zdumiewa wielka kruchość otaczających ścian, a niezwykłe widoki zachęcają do robienia zdjęć. Tuż obok, otoczone stromymi zboczami, lśni purpurowe jeziorko, któremu barwę nadają związki żelaza. Woda w jeziorku ma tak kwaśny odczyn, że odstrasza wszelką roślinność. Nie jest jednak zbyt mocny i można zupełnie bezpiecznie zanurzyć w wodzie dłonie. Nad samym brzegiem widać wlot następnego tunelu. Jego strop pokrywają kryształki gipsu, na których wdzięcznie igrają świetlne refleksy. Chcąc objąć spojrzeniem całe jeziorko, dobrze przespacerować się skrajem otaczających je zboczy. Nieopodal znajduje się dogodne na wypoczynek miejsce, gdzie można się posilić i poczynić plany na dalszą wędrówkę. Zielony szlak turystyczny wiedzie stąd do kolejnego jeziorka, tym razem błękitnego, któremu barwy nadają głównie związki miedzi. To pozostałość Nowego Szczęścia, jeszcze jednej działającej tu starej kopalni. Niezwykle atrakcyjny kolor wody oraz porośnięte lasem brzegi tworzą doprawdy efektowną dekorację. Ustawiona obok tablica opisuje genezę jeziorka oraz przyrodnicze bogactwo jego okolicy.
W drodze powrotnej odsłania się widok na urwiste ściany dawnego wyrobiska. By ujrzeć je z bliska, trzeba obejść purpurowe jeziorko i zejść kamienistą ścieżką biegnącą już poza szlakiem. Po chwili dociera się do dna wyrobiska, gdzie kryją się kopalniane sztolnie. Są nieczynne i niezabezpieczone. Nie brakuje jednak szaleńców, którzy eksplorują ich ciemne czeluście. Spacer po tej przepięknej okolicy każe zdumieć się faktem, że to wyłącznie fantazja natury przemieniła zniszczenia poczynione przez człowieka w najprawdziwszy cud. Kończąc wycieczkę, nabierzmy jeszcze krystalicznej wody z przydrożnego źródełka. Jej smak przypomni baśniową wędrówkę brzegami kolorowych jeziorek.